Duży sukces sprzedaży akcji P Z U, na którego walorach inwestorzy już w trakcie pierwszego notowania mogli zarobić kilkanaście procent, zaostrzyły apetyty sporej części Polaków na giełdowe zyski. Te apetyty przełożyły się również na bardzo duże zainteresowanie papierami Tauronu. Ten debiut jednak nie był w stanie ich zadowolić. Szybkiego zysku nie przyniósł, ale jeszcze nic straconego. Przy tej okazji warto, by początkujący czy nieco mniej doświadczeni inwestorzy zrozumieli, że rynek kapitałowy nie daje gwarancji zysku w każdym przypadku, a inwestowanie nie polega jedynie na szybkiej sprzedaży akcji przy pierwszej nadarzającej się okazji. Udział w prywatyzacji obu tych firm może stanowić dobrą lekcję inwestowania, pokazując zarówno wady, jak i zalety tej metody lokowania pieniędzy. Nie ma bowiem lepszej metody uczenia się rynku niż czynne w nim uczestnictwo. Akcje P Z U sprzedawane w kwietniu i maju po trzysta dwanaście i pół złotego w trakcie pierwszego notowania, które odbyło się dwunastego maja, osiągnęły cenę od trzystu czterdziestu dziewięciu i pół złotego do trzystu pięćdziesięciu czterech złotych, czyli w ciągu kilku zaledwie tygodni od ich zakupu można było zarobić od dwunastu do trzynastu procent. W całej dotychczasowej historii notowań tych akcji ich kurs spadł najniżej do trzystu dwudziestu ośmiu złotych, zaś najwyższą wartość, czyli trzysta sześćdziesiąt cztery i osiem dziesiątych złotych. W najgorszym momencie zysk ich posiadacza stopniał więc do niecałych pięciu procent, a w tym najlepszym momencie sięgał prawie siedemnastu procent. Debiut akcji Tauronu nie wypadł najlepiej, ale jest okazją do utrwalenia i pogłębienia nauk płynących z lekcji P Z U. Pierwsze notowanie spółki poprzedzone zostało dość gwałtownym i niespodziewanym spadkiem notowań na wszystkich światowych giełdach. Także sama sprzedaż akcji spółki w ofercie publicznej przebiegała w czasie wyraźnego pogorszenia się giełdowej koniunktury. Stąd też Ministerstwo Skarbu w trakcie składania zapisów obniżyło cenę z pierwotnie ustalonej maksymalnej w wysokości siedemdziesięciu groszy do pięćdziesięciu siedmiu groszy przed scaleniem akcji, czyli na pięć złotych trzynaście groszy po dokonaniu tej operacji scalenia. Jednak i to obniżenie ceny sprzedaży nie było w stanie zapewnić zysku w czasie pierwszego notowania. W trakcie dzisiejszej sesji walory Tauronu osiągały ceny od pięciu złotych jednego grosza do pięciu złotych czternastu groszy. Zarobić na nich więc praktycznie nie było można, jeśli nie liczyć transakcji powyżej ceny, zaledwie o jeden grosz powyżej ceny emisyjnej, zaś maksymalna strata mogła sięgnąć dwa procent. W tym przypadku inwestorzy zaczynający przygodę z rynkiem mieli okazję doświadczyć uczucia niedosytu czy, czy wręcz zawodu. Na szczęście ta lekcja na razie nie była zbyt bolesna. Daje też okazję do następnych doświadczeń, czyli cierpliwości, radzenia sobie ze stresem i negatywnymi emocjami, które zawsze towarzyszą inwestowaniu, a także poznawaniu własnych reakcji na te emocje. Takie doświadczenia są dla każdego inwestora szczególnie cenne i dobrze jest, gdy lekcję tę pobiera się w miarę szybko, zanim nabierze się zbytniej pewności siebie, która zgubiła już niejednego gracza. Roman Przasnyski, główny analityk GoldFinance.